Siema, Doman z tej strony, Seat Leon FR 2018 rok. Lekka obcierka. No i niestety w tym przypadku wymieniamy poszycie. Takie życzenie przez właściciela. Tak jak mówiłem, auto z 2018 roku. Poszycie już mam. Grzesio zbrojarz już mi go porozbierał. Czekam na szybiarza Sławka, który przyjedzie, ładnie szybkę wytnie. A ja w tym czasie jeszcze to przygotuję do wycięcia. Szybiarz ma być za godzinkę, gdzieś tak akurat poczyszczę mastyki, podniosę, na kobyłce go sobie postawi. I co, i zmiana z tematem. No, trochę serce boli, bo to można by było pięknie naprawić, no ale nieraz tak jest, no, że jesteśmy zmuszeni do rzeczy robienia, których byśmy nie chcieli. Dobra, biorę się za szykowanie i pozdrawiam.
Innotec, tu akurat kolorem green. Siema, Doman z tej strony. Seacik skończony. Tu zaklepany rant. Trochę go porzucało, wyprowadziłem go. To samo tu. Tutaj się nie spuszczałem, a tu w środku to klejem zaciągnę. To samo tu powyprowadzałem, bo to wiadomo, jak spawało się, to podoklepywało, to też tak trochę to szczelinkę mi ściągnęło, ale ładnie doklepałem tą szczelinkę. Wszystko pasuje. Szczelinka i tu jest, jak należy. Tu delikatnie tam po szlifowaniu, bo kamieniem szlifowałem, ale leciutko klejem czuję, że liznę i będzie elegancko.
Samo tu. Klejem zaciągnę, tak punktowo to złapałem w paru miejscach. Punktowo złapałem to w kilku miejscach, później klejem to poszyć, to ładnie tu zaciągnę. Bo tu i tak idzie mastyka, mastyka to ładnie zasłoni. Będzie pan zadowolony. Co, ja teraz tylko jeszcze tu mastykę od spodu zrobię, bo na zaklepywanie tam, żeby już później lakiernicy nie musieli. Pozaciągam to klejem, tak jak tu. Tu wiadomo, już nie chciałem dospawywać, to jest pozaspawywane, tylko wiadomo, jak się spawa nieraz, to spaw nierówno wyleje, ale to klejem to pociągnę. Tak samo tu wszystko kleję, tu klejem, tu klejem, standardowo. O, Zbyszek też widzicie, tutaj Zbyszek wstawił już też poszycie. Też poleciał klejem, to pozaciągał chłopakom. I tyle. Dobra, ja tak jak mówiłem, robię mastykę tutaj od środka, zaciągam klejem, stawiam to na koło i od jutra wracam do Lexusa. Dzisiaj jeszcze dupę wniesiemy tam, żeby ona trochę się nagrzała. I co? Się zastanawiam, czy wam w ogóle teraz kręcić tego Lexusa, jak będę tą dupę rozwiercał, czy to jest sens, czy dopiero nie zacznę kręcić, jak już będzie dupa gotowa i przed łożeniem nakręcę jakiś krótki materiał. Nie wiem, może dajcie znać, czy chcecie patrzeć, jak tą dupę szykuję, czy to jest sens. To tam więcej będzie wiercenia, docinania na wymiar, żeby tutaj to wskoczyło, niż jakiegoś coś ciekawego. Dobra, pozdrawiam. Zapraszam do subskrypcji, lajkowania, komentowania. Wiadomo, nie wszystkim się to będzie podobało. Są pewnie tacy, co i lepiej to zrobią wszystko. Nikt nie jest alfą i omegą. Jeszcze raz pozdro, Doman. No i dobra, klejem zaciągnięte, mastyczka zrobiona. To sobie schnie. Dupa już wniesiona do Lexusa. Łapię temperaturę pokojową. Ja idę montować film, spać i od jutra wiercimy do Lexa. Pozdro! Doman.